W tym rozdziale opowiemy o zarządzaniu plikami bazy. Przede wszystkim pokażemy, jak stworzyć nową bazę od podstaw. Może rozpoczniemy od zamknięcia bazy bieżącej. Przejdziemy w tym celu do menu plik i po prostu wybierzemy polecenie zamknij. Teraz chcemy ją otworzyć ponownie. Czyli jeszcze raz musimy przejść do menu plik, wybieramy polecenie otwórz. Zauważmy, że po stronie prawej wyświetla się lista ostatnio otwieranych dokumentów. Jeśli naszej bazy nie ma na tej liście, to wybieramy lokalizację z listy po lewej stronie. Mogą to być lokalizacje sieciowe albo lokalny dysk komputera. Wybieramy ostatnią pozycję komputer. Program wyświetlił listę najczęściej używanych katalogów. Zazwyczaj będą to moje dokumenty oraz pulpit. Jeśli katalogu nie ma na liście, to klikamy na przycisku Przeglądaj, potem zaznaczamy plik bazy i wybieramy polecenie Otwórz. Nas interesuje stworzenie nowej bazy od podstaw, czyli z menu plik musimy wybrać sąsiednie polecenie Nowy. Do dyspozycji mamy wiele predefiniowanych szablonów. My chcemy stworzyć nową pustą bazę, wybieramy więc polecenie Pusta baza danych dla komputerów stacjonarnych. Wyświetliło się okienko, będziemy musieli wprowadzić nazwę dla naszej bazy. Wprowadzimy 1-2, ponieważ jest to drugi rozdział z pierwszej grupy i na przykład po kresce wprowadzimy jeszcze nowa baza. Potem będziemy musieli wybrać lokalizację dla naszej bazy. Domyślnie jest to katalog dokumenty. Jeśli chcemy zapisać w innym miejscu, to klikamy na tym przycisku po stronie prawej. Wybierzmy pulpit i katalog z materiałami, czyli Access od podstaw. Klikamy na przycisku OK, aby zmienić tą lokalizację. Zauważmy, że powstanie dokument z rozszerzeniem ACCDB. Czasami zajdzie potrzeba użycia trybu kompatybilności, czyli będziemy chcieli stworzyć bazę, która może być otwierana w starszych wersjach programu Access. Ponownie wybierzemy okno lokalizacji i zauważmy, że z rozwijanej listy możemy wybrać jeden z trzech dostępnych typów. Baza w formacie ACCDB jest kompatybilna z programem Access 2007 do 2013. Oprócz tego mamy do wyboru format MDB przeznaczony dla starszych wersji programu. Tutaj nie będziemy już wprowadzali żadnych zmian, po prostu klikniemy na przycisku Utwórz, aby potwierdzić. Czyli utworzyliśmy nową bazę, wybraliśmy dla niej lokalizację. Zauważmy, że program automatycznie stworzył nową tabelę. I teraz do tej tabeli możemy dodawać pola i potem możemy rozpocząć pracę nad dodawaniem rekordów.